Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Tym razem znowu podejmiemy temat Microsoftu, bo naprawdę niepokojące rzeczy tutaj się zaczynają dziać. Wczoraj mieliśmy informację o tym, że Nintendo zapowiedziało właściwie Switcha dwa, a właściwie ogłoszenie Switcha dwa, co też Wam dostarczyłem we vlogu, natomiast tym razem chcę poruszyć temat zwolnień w Microsoftie po raz kolejny, a właściwie zamykania studiów deweloperskich, bo naprawdę się tutaj zaczyna robić poważnie. Zresztą jakiś czas temu też Wam dostarczałem vloga, w którym trochę omawiałem sytuację, że no niestety, ale bardzo wielu pracowników traci pracę i tak trochę spodziewałem się, że jak dojdzie właśnie do tej konsolidacji tych wszystkich firm w Activision Blizzard dawnym, czy też w Bethesdzie, które Microsoft pozyskał, no to niestety dojdzie do kolejnych zwolnień, no i mamy kolejne oznaki no bardzo niepokojących rzeczy. Dowiedzieliśmy się między innymi, że zostają zamykane naprawdę uznane studia deweloperskie w rodzaju Tango Gameworks, ostatni twórcy chociażby Hi-Fi Rush, czy też Arkane Austin, między innymi ludzie maczający palce chociażby w Deathloop, w Preyu, czy też ostatnio oczywiście w Redfall. No ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że Redfall był tak naprawdę porażką. Natomiast czy jeden słabszy projekt od razu ma przekreślać całe studio deweloperskie? Czy na przykład taka gra jak Hi-Fi Rush, która zdobyła uznanie naprawdę pra-, praktycznie wszystkich krytyków, uznanie graczy i generalnie jest bardzo lubianym tytułem. Oczywiście on się nie sprzedał w ilościach w rodzaju, nie wiem, tego co robią liczby Call of Duty dla przykładu, ale czy to znowu ma oznaczać, że tego typu studio jest zamykane? Oprócz tego jeszcze dwa mniejsze studia, już których nazw szczerze mówiąc nie pamiętam, natomiast odpowiedzialne głównie za mobilki oraz za dostarczanie trybów sieciowych, też zostały zamknięte. No i wydaje się, że to nawet może jeszcze nie być koniec. No wszystko no, wygląda naprawdę słabo i powoli zaczynają wychodzić nam efekty przejęć przez Microsoft tak dużej liczby deweloperów. No niestety ja się trochę tego spodziewałem, natomiast o szczegółach opowiem Wam za chwilę. Zapraszam. Na początek może podsumujmy jeszcze raz te niefajne wieści, a mianowicie to, że takie studia jak Tango Gameworks, autorzy ostatniego Hi-Fi Rush, czy też wcześniej między innymi twórcy takich pozycji jak The Evil Within chociażby, z Shinji Mikamim, czyli tym człowiekiem, który jest odpowiedzialny przecież za stworzenie w ogóle Resident Evil. Ja przypominam, że on sobie założył Tango Gameworks jakiś czas temu po to, żeby odciąć się od Capcomu, żeby, żeby mógł tworzyć swoje po prostu autorskie projekty. No i dostarczył między innymi bardzo dobre dwie części The Evil Within, moim zdaniem. Ja zresztą no, bardzo lubiłem te dwie odsłony. No i ostatnio właśnie chociażby Hi-Fi Rush. Naprawdę ciekawy tytuł, taki niekonwencjonalny, próbujący czegoś nowego.
który zresztą był chwalony też przez samych oficjeli Microsoftu, do czego jeszcze za chwilę przejdę. No i tego typu studio deweloperskie jest zamykane właściwie od zaraz. Podobnie zresztą Arkane Austin, twórcy między innymi takich pozycji jak właśnie ostatni Redfall, ale oni przecież dostarczali też inne produkcje w przeszłości. Oczywiście nie byli wyłącznie za nie odpowiedzialni, ale chociażby takie pozycje jak Prey, które stworzyło Arkane Studios, czy też chociażby Deathloop. Ja wiem, że oczywiście tutaj jeden z innych zespołów Arkane był odpowiedzialny w, w największej części za ten, za tę grę, natomiast ludzie z Arkane Austin również maczali w tym palce. No i tego typu deweloperzy są zamykani właściwie z dnia na dzień, są po prostu zwalniani przez Microsoft. No i czytamy oczywiście po raz kolejny teksty Phila Spencera, które są tak naprawdę już nawet nieśmieszne, bym powiedział, bo to jak oczywiście jest mu po raz kolejny przykro, że oczywiście tutaj utalentowani ludzie byli i tak dalej, że, że firma otoczy ich opieką przy tym zwalnianiu, no naprawdę to już jest wszystko mega słabe. No i oprócz tego jeszcze dwa mniejsze zespoły deweloperskie, które nazwy może gdzieś wam tutaj wkleję, bo szczerze mówiąc nazw ich nie pamiętam, to nie są jakieś duże, duże zespoły, które były odpowiedzialne za duże gry triple A, tylko bardziej właśnie za mobilki. Bodajże jeden z nich stworzył taką grę mobilną Mighty Doom, no i drugi bardziej odpowiedzialny za tryby sieciowe w wybranych pozycjach. No masa ludzi po raz kolejny straciła pracę, no i powstaje pytanie, co dalej jeszcze zamierza robić Microsoft, bo to naprawdę jest powoli przerażające. Najpierw wchłaniają całą grupę Bethesda, ja przypominam, że tam jest między innymi id Software jeszcze, czyli twórcy Dooma, natomiast wchłaniają taką grupę, która ma pod sobą kilka zespołów deweloperskich i zobaczcie na taką planszę, którą wam tutaj zamieszczę, które z nich zostały zamknięte. No właściwie połowa zespołów deweloperskich nagle została zamknięta, a ludzie zostali zwolnieni. No naprawdę to wszystko wygląda katastroficznie, bym powiedział. No i jeszcze pamiętajmy o tym, że Shinji Mikami, czyli właśnie ten twórca Tango Gameworks, on jakiś czas temu odszedł z tego studia. Pytanie, czy wiedział po prostu, co się święci i postanowił uprzedzić fakty. Natomiast no to wszystko wygląda słabo i tak zwana restrukturyzacja, która bardzo często następuje, jeśli jedna firma wchłania drugą, czy też taka, taka forma dostosowywania właśnie grup pracowników do tego, co oni mają robić w przyszłości, no bardzo często niestety no wiąże się ze zwolnieniami pewnej grupy osób, natomiast najbardziej przykre jest to, że właśnie tego typu fajni deweloperzy jak ci odpowiedzialni właśnie za hi-fi Rush, które było naprawdę fajnym, ambitnym projektem, który pokazał coś nowego, który podjął w jakimś sensie ryzyko, no i między innymi właśnie oficjele Microsoftu nawet to chwalili i też tutaj piję do takich osób jak chociażby właśnie wspomniany Phil Spencer, jak Tim Booty, jak Sarah Bond, jak Aaron Greenberg. No to są wszystko nazwiska, które są odpowiedzialne za marketing, za komunikację z graczami. No i to naprawdę wygląda mega słabo, gdzie ci ludzie jeszcze raptem rok temu tutaj opowiadają znowu te swoje głodne kawałki o tym, jak to Fajnie, że oni pozyskali takich właśnie ludzi jak Tango Gameworks, że oni tworzą Hi-Fi Rush, zupełną niespodziankę, gdzie przecież inni pomyśleliby, że raczej gdzieś tam po cichu tworzą sobie The Evil Within trzy, a tak naprawdę tworzyli taki ambitny projekt. No i Microsoft jest z tego tytułu bardzo zadowolony i w ogóle oni chcą mieć więcej japońskich deweloperów, a fakty są teraz takie, że zamykają. Jeśli pamięć mnie nie myli, może mnie poprawcie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że Microsoft miał to jedyne japońskie studio wśród deweloperów first party, czyli Tango, no i ono właśnie zostało zamknięte, także to wszystko wygląda naprawdę mega słabo i najwyższa już pora pomyśleć właśnie według mnie nad tymi ludźmi od marketingu, bo od wielu lat słyszymy chociażby Phila Spencera, słyszymy tych wszystkich ludzi, którzy opowiadają różne dziwne rzeczy tylko po to, żeby to wszystko ładnie brzmiało. Ja przypominam, że jeszcze rok temu, kiedy toczyła się rozprawa sądowa, w której Microsoft miał udowadniać, że nie stanie się monopolistą, jeśli przejmie takiego giganta jak Activision Blizzard, to tam między innymi czytaliśmy te wszystkie teksty, które wam gdzieś tutaj wkleję może jako przykłady, bo to było dosłownie rok temu wypowiadane, gdzie oni się tak cieszą, że mają takich kreatywnych deweloperów, że w ogóle są mega szczęśliwi z tego tytułu, że ci ludzie chcą podejmować ryzyko i tak dalej. Natomiast teraz wygląda na to, że jeśli jakaś gra nie sprzedaje się w jakichś mega potężnych liczbach w rodzaju co najmniej dziesięć milionów sztuk, no to z automatu ci ludzie, którzy są za nią odpowiedzialni, mogą się bać po prostu o swoje miejsca pracy. I trochę to jest wszystko dziwne, zważywszy na to, że przecież firma cały czas chce inwestować w Game Passa, że chce, żeby ta usługa no była tak naprawdę filarem tego, co Microsoft chce robić. Właściwie oni już nie tyle stawiają na konsolę, co właśnie na usługę Game Pass, natomiast zamykają kolejne studia. I szczerze mówiąc, jak tak się patrzy, co ludzie piszą w internecie, to wydaje się, że nawet już najbardziej zatwardziali fanboje Xboxa przestają powoli bronić Microsoft, no bo to, co się ostatnio dzieje, ja przypominam, że gry do tej pory ekskluzywne dla Xboxa lądują chociażby na PlayStation, no i między innymi właśnie to wspomniane Hi-Fi Rush albo Sea of Thieves, czyli kolejny tytuł tym razem od studia Rare, czyli dawnych jeszcze twórców, którzy byli, byli odpowiedzialni za masę hitów na przykład na konsolę Nintendo w rodzaju Nintendo sześćdziesiąt cztery. No te tytuły wylądowały już na PlayStation, a też po, po cichu się przecież mówi, że kolejne dotychczasowe konsolowe ekskluzywy z Xboxa mają lądować na, właśnie na platformach konkurencji. No to raz, że Xbox traci ekskluzywy, dwa, zamyka naprawdę fajnych deweloperów, dużo kreatywnych ludzi traci pracę tak naprawdę tylko dlatego, że firma stara się pewnie ciąć koszty, no to wszystko wygląda naprawdę, naprawdę słabo. I pytanie od razu rysuje się, jaka jest przyszłość przed Xboxem, bo czy my rzeczywiście mamy wierzyć w kolejne jeszcze generacje, że tutaj coś się znowu zmieni na lepsze? Microsoft tak naprawdę wydawało się, że w tej generacji liże rany jeszcze po Xboxie One, czyli po poprzedniej generacji konsol, gdzie przecież przegrał całą wojnę z Sony, między innymi swoimi słabymi komunikatami na samym początku. Tam były między innymi te Słynne kawałki o tym, jak to ograniczą rynek gier używanych, że będą przypisywać konta do jednego gracza i tak dalej. No to wszystko zostało bardzo słabo swego czasu przyjęte. Po czasie oczywiście, że wszyscy się do tego przyzwyczailiśmy i właściwie nastąpiło to, co kiedyś tak wszyscy krytykowali. Natomiast wtedy Microsoft przegrał między innymi przez to moim zdaniem. Natomiast w tej generacji no, dzieją się znowu niepokojące rzeczy i czy firma będzie chciała jeszcze robić kolejne konsole? Szczerze mówiąc nie wiem, wydaje mi się, że tak, natomiast naprawdę traci zaufanie, wydaje mi się, tych korowych graczy. No mnie szczerze mówiąc to się wszystko bardzo nie podoba. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że jeśli jakieś studia, nie wiem, nie dowożą czegoś przez ileś czasu, no to jakby prędzej czy później każda korporacja podejmie decyzję o zamknięciu. Natomiast mając taki zespół jak Tango, który właśnie dostarczył Hi-Fi Rush, czy też nawet niedawno Ghostwire Tokyo, czy wcześniej The Evil Within, czy naprawdę jest sens zamykać takie studio, które właściwie nie dostarczyło nic słabego w ostatnim czasie, właściwie w ostatnich kilku latach? No dziwne to są decyzje, natomiast z mojej strony jest tylko i wyłącznie krytyka tego typu działań. Dajcie znać, co wy myślicie o tej całej sytuacji. Czy was przeraża to, co robi Microsoft, bo tak naprawdę jak mają, mają się też czuć inne zespoły deweloperskie, chociażby zrzeszone pod banderą Activision Blizzard. Przecież tak naprawdę każdy z tych zespołów może się bać o to, że prędzej czy później ludzie zostaną zwolnieni, jeśli tylko coś nie zostanie dowiezione, ba, nawet jeśli zostanie dowiezione, jak w przypadku Hi-Fi Rush, gdzie przecież zdobyło to wszystko uznanie graczy, no to i tak posady, można powiedzieć, każdego są zagrożone. No bardzo to słabo wszystko wygląda i tak naprawdę powoli zaczyna się cień pojawiać nad całym Microsoftem i pytanie, czy ta firma naprawdę nie straci szacunku wśród graczy i już całkowicie nie przegra kolejnej generacji konsol. Dajcie znać, co wy myślicie o tym wszystkim, natomiast w tym krótkim vlogu to tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.